Szanowni Państwo, te minione prawie 5 lat to był dla Polski dobry czas. Czas dobrze prowadzonej gospodarki, czas programów społecznych, dzięki którym zyskała polska rodzina 500+, wzrastające wynagrodzenia, inne programy społeczne jak 300+, czyli dobry start. To wszystko dało polskiej rodzinie znacznie lepsze życie. Obok tego polscy seniorzy zyskali wreszcie godziwą waloryzację rent i emerytur, zyskali 13. emeryturę, którą odebrali nawet teraz, kiedy dotknął nas koronawirus. Młodzi ludzie, którzy mają dzisiaj lepszy start, dlatego że nie płacą podatku dochodowego do 26 roku życia, a więc mogą lepiej konkurować na rynku pracy i więcej zarabiają. Teraz uderzył nas koronawirus. Chce nas wepchnąć w kryzys. Ale dzięki dobremu współdziałaniu pomiędzy prezydentem, rządem a większością parlamentarną obronimy się, wrócimy na ścieżkę dynamicznego wzrostu gospodarczego, na jakiej byliśmy jeszcze tak niedawno. Ale jestem pełen optymizmu, bo wierzę w to, że my Polacy razem damy radę, poradzimy sobie z kryzysem. Proszę Państwa o wsparcie. Przyszłość przed nami.
Paweł.